Chcemy, żeby e, młodzi ludzie pobawili się i bez względu na wynik każdy z tych hali, sali wyjechał z przeświadczeniem, że bycie elektrykiem może być cool i ten zawód nie tylko jest dla boomerów.
Chcielibyśmy mobilizować w jakiś sposób i zachęcać do tego zawodu tych najmłodszych ludzi.
Jestem bardzo mile zaskoczony organizacją. Wszystko jest na tip-top.
Jest bardzo dobra atmosfera. Mam nadzieję, że na części praktycznej, jeżeli się dostaniemy, będzie również taka.
Uczniowie moi mówili, że dużo się dowiedzieli i powtórzyli, bo były pytania z egzaminu, które też gdzieś tam są zawsze ćwiczone na lekcjach i mówią, że warto.
Można sprawdzić, czy jest się kompetentnym w tej dziedzinie, czy trzeba coś jeszcze udoskonalić.
Chciałem zobaczyć, jak, czy znam wszystkie informacje, które bym potrzebował na przykład w zawodzie.
Patrzyłem na listę uczestników, czyli ilość szkół, to, to na pewno jest zaskoczenie, in plus dla takiej imprezy.
Gdańsk, Koszalin, Wadowice, a więc, więc prawie cała Polska.
To jest duży sukces na pewno, no bo w końcu przyjechał tutaj dwadzieścia osiem szkół.
Oczywiście są bardzo fajne nagrody dla uczniów, to też jest bardzo motywujące dla nich.
Myślę, że fajne doświadczenie takie, żeby się sprawdzić.
Zawód elektryka jest zawodem specyficznym. Ten konkurs pokazuje zawód elektryka w zupełnie innym świetle.
To jest projekt długofalowy, więc będziemy myśleć już nad jeszcze lepszą edycją w przyszłym roku.